Cześć, ja się nazywam Szymon Czerwiński, a to jest program Czerwiński Testuje. Program zawiera treści, które nie są sponsorowane przez żadną markę. Przeznaczony jest dla każdego widza, który kocha dobre jedzenie. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Smacznego! Rok szkolny się zaczął, z wakacji wszyscy wrócili. To jest moment, kiedy kupuje się drugie śniadanie. Albo kupuje, albo robi w domu. Ale co się wydarzy, kiedy ktoś z Was zapomni zrobić? Będzie głodny. Bądź kupi w jednym z okolicznych sklepów lub stacji benzynowych dostępne kanapki. I ja dziś właśnie takie kanapki dla Ciebie przetestuję. Po to, żebyś Ty nie musiał ich testować. Zaczynamy! Dziś w drodze z pracy zaszedłem do różnych miejsc, aby kupić kilka kanapek. Jakie kupiłem? Pierwsza z nich to była piekarnia niezależna. Kupiłem taką ładną kanapkę, bo mnie wygląd zachęcił, z salami i serem żółtym. Orlen był tuż obok. Na Orlenie była kanapka z szynką. Z szynką i z jajkiem, takie trójkąciki. Pachnie dobrze. Jestem ciekaw, jak smakuje. Po drodze była jeszcze jedna stacja benzynowa. To jest Circle K. Tutaj były dwie kanapki. Jedna taka ładna, mi się bardzo podoba, z jajkiem, szynką i zielonym ogórkiem. I druga bagietka zapakowana w folię. Ciekawe, czy czymś się będą zupełnie od siebie różnić. I pod blokiem, jak u każdego prawie pod domem, jest żabka. W żabce kupiłem te dwie kanapki. Wybrałem szynkę z jajkiem, tak jak pozostałe kanapki, a ta bagietka jest oczywiście katalońska, czyli mamy tutaj smak Hiszpanii. Jestem ciekaw, czy go odnajdę. Spróbujmy. Każdą kanapkę ocenię od 0 do 5. 5 to jest 5 gwiazdek Czerwińskiego. To znaczy, że kanapka jest genialna. 0 nie kupujcie. Zobaczymy, którą z nich warto kupić. Kanapka pierwsza, którą przetestuję, to jest z piekarni, która była tu obok za rogiem. Co w niej jest? Otwórzmy. Bułka jest świeża, pachnąca i z ziarnami. A co jest w środku? W środku jest dosyć sporo. 2, 4, 6, 8, 9 plasterków salami, 3 plasterki sera. Do tego widzę odrobinę majonezu bądź sosu na bazie majonezu i sałata. Wygląda na świeżą, bułka też. Przekroję i spróbuję. Tak wygląda po przekrojeniu. Jestem ciekaw, jak smakuje. Pachnie na pewno świeżo, a bułka jest świeżutka, to w końcu była piekarnia.
Sos majonezowy bardzo fajny, sałata chrupiąca również nie jest nigdzie zwiędła czy przyszarzała. Ser smaczny, natomiast salami, które zostało tego użyte, no moim zdaniem jest kiepskiej jakości, jest bardzo tłuste, aż czuję ten tłuszcz na podniebieniu. Sam bym takiego nie kupił na pewno. Natomiast jako przekąska, jak ktoś jest w drodze i musi coś zjeść, myślę, że nie jest najgorsza. Czas, aby ją ocenić od 0 do 5 gwiazdek Czerwińskiego. Tej kanapce daję 2 gwiazdki Czerwińskiego. Przejeżdżając do domu samochodem miałem stację Circle K, czyli były Statoil. Tam były dwa rodzaje kanapek. Kanapka świeżo przygotowana, a także pakowana już wcześniej w opakowanie. Wziąłem obie, aby być obiektywny i aby obu spróbować. Zobaczę teraz, jak one smakują. Co jest w środku? Widzę 3 kawałki ogórka, jedno skrojone jajko, 2 plastry szynki, do tego sałata. Sałata na pewno mi świeższa niż ta, która była w piekarni lokalnej. Spód kanapki został masłem bądź margaryną. Margaryną został wysmarowany. Ja margaryny nie lubię. Góry już nikomu się nie chciało posmarować. Spróbujmy, jak smakuje. Ogórek bardzo fajnie chrupie. Czuć świeżość sałaty, a także dobrą jakość wędliny. Wędlina jest soczysta, jest świeża, nie jest tłusta, jest dobra. Nie smakuje niczym tanim. Jedyne co to margaryna psuje mi cały obraz tej kanapki, bo byłaby bardzo dobra. A ile kosztowała? Zobaczcie sami. Czas ją ocenić w skali od 0 do 5 gwiazdek Czerwińskiego. Tej kanapce daję 3 gwiazdki Czerwińskiego. Drugą kanapką z Circle K była ta właśnie oto zapakowana w opakowanie. Zobaczmy, jak smakuje. Zobaczmy, co jest w środku. Zdradzę tylko, że bułka <laughs> dużo mówi o tym. Moje skojarzenie pierwsze to był samolot, że taką bułkę dostaję w samolocie. Zobaczmy, co jest w środku. Jest to pierwsza kanapka z testowanych, która zupełnie nie zachęca do tego, aby je spróbować. W środku mamy pastę paprykową, bo tak pachnie. Do tego jest ser żółty świeżości średniej, 3 listki zwiędłej rukoli i znowu sos na bazie cebuli, tu już widzę na bazie pomidorów i papryki. Bułka jest dosyć twarda. Spróbujmy, bo od tego tu jestem.
Z pewnością ta kanapka smakuje dużo lepiej niż wygląda. Bułka, mimo tego, że jest twarda, jak się ją je, wcale tej twardości jest nie czuć. Zapewne jest mnóstwo w niej różnych substancji, które dbają o to, aby tak właśnie było. Jest ciemna, ale pytanie, jest barwiona słodem, więc mi kiedyś powiedział dietetyk, że jak piję piwo, to żebym nigdy nie pił piwa właśnie dwusłodowego, bo jest bardzo kaloryczne. Więc w ogóle nie piję już teraz. Jak mam je ocenić? W porównaniu do tych dwóch kanapek, które było 2 gwiazdki i 3 gwiazdki Czerwińskiego. Szczerze mówiąc, smak nie jest zły, bo te chorizo jest bardzo smaczne. Nawet ta rukola nie smakuje na mega zwiędłą, kiedy się ją je. Więc lepiej smakuje niż wygląda. 3 gwiazdki Czerwińskiego. Drugą stacją benzynową, którą mijałem, a generalnie jest obok mojego bloku, jest stacja Orlen. A na niej są takie właśnie kanapki. Ta jest akurat z szynką i serem. Przekonałem się, jak one smakują. Kanapka jest już przekrojona, więc nie muszę nic kroić. Jest chleba pszennego, tostowego, które palce się wbijają, mimo że się nic mocno nie ściskam. Mnóstwo jest jaja, szynki, sałaty i majonezu. Zobaczmy, co jest w środku. W środku jest majonez, a także jaja. Szynka wygląda bardzo ładnie. Zaraz spróbuję, jak ona smakuje. Spróbowałem z jajkiem. Bardzo dobre. Teraz z sałatą, która troszeczkę już jest zwiędnięta, szczególnie na brzegach. Słuchajcie, to jest dobre. Sekret na dobrą kanapkę, pieczywo tostowe, mnóstwo majonezu, szynki, dobrego jaja i jest kanapka, która jest sukcesem. Myślę, że gdzieś w trasę, gdybym zajechał na Orlen, to się na nią skuszę, bo jest sycąca, smaczna, a kosztuje tyle, co tutaj napisałem. Patrząc na ten cały wachlarz kanapek, w tej chwili ta mi smakowała najbardziej. Daję jej 4 gwiazdki Czerwińskiego. Ostatnim miejscem, gdzie kupiłem kanapki, to było u mnie pod blokiem, czyli w Żabce. Taki sklep osiedlowy, nie wiem, czy jest u Was, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy macie Żabkę u siebie w bloku. Ja ją mam. Więc kupiłem dwie kanapki, jedna to są trójkąty, druga to jest bagietka. Jedzenie tych kanapek traktuję jako totalny margines, więc nie zagłębiam się w skład, bo jest bardzo szeroki. W każdej z tych kanapek jest mnóstwo cukru, mnóstwo konserwantów, bo one muszą długo leżeć w chłodniach. Więc potraktujmy to typowo jako sytuację bez wyjścia, że musimy coś zjeść. Spróbujmy teraz kanapek z Żabki. Kanapka pierwsza, trójkąty, szynka, jajo, ogórek kiszony. Zbyt wiele tego nie ma, w porównaniu na przykład do Orlenu.
Tu odrobinę więcej. Szynka taka sama jak na Orlenie, przynajmniej z wyglądu. I jest jeszcze sos majonezowo-musztardowy, lekko żółtawy. Skojarzył mi się od razu jak sos do burgerów. Spróbujmy, jak te trójkąty smakują. Pieczywo pszenne, tostowe, założenie jest dobre, bo mnóstwo cukru i pszenicy w niej. Ogórka prawie w ogóle nie czułem. Też nie czułem jaja. Czułem tylko cały czas ten sos. Majonez, musztarda, tak, majonezowo-musztardowy. Mi nie smakuje. Ta kanapka kosztuje tyle. Dla mnie osobiście daję jej 2 gwiazdki Czerwińskiego. Kanapka ostatnia z Żabki, która wpada mi już wychodząc z niej, to jest kanapka katalońska, czyli tak jak Barcelona. Barcelona leży w Katalonii. Mega mi się to spodobało. Patrzę na opakowanie chorizo, chili i ser. Mówię, spróbuję, więc wziąłem. Otwieramy i próbujemy. Bagietka wygląda bardzo obiecująco, jak z paryskiej piekarni. Jedyne, co mi przeszkadza już na wstępie, to jest to, że ta część jest mocno nasączona wodą bądź sosem. Zaraz otworzymy, zobaczymy, ale to mnie nie zachęca, przynajmniej z tej strony, do jedzenia. Zobaczmy, co jest w środku. Środek nie wygląda apetycznie, <laughs> mam nadzieję, że będzie smakował. Są 3 kawałki sera rzuconego chyba maszynowo, bo to za ładnie nie wygląda. Do tego odrobina szczypiorku, ostrego pewnie sosu chili i po całości mnóstwo chorizo. Chorizo na pewno nikt tu nie oszczędzał. Jeszcze znalazłem ogórki kiszone, które wyglądają na mocno zmaltretowane. Ta część, czyli górna, gdzieś była delikatnie smyrnięta tym sosem i lekko majonezem. Natomiast ta część, gdzie jest wilgotna, to chyba po prostu jest woda. Woda, która się skrapla do opakowania. Przekroję na pół, spróbuję, bo jestem bardzo jej ciekaw. Tak wygląda w środku po przekrojeniu. Pieczywo sprężyste, białe, pszenne, nadmuchane. Tego się nie będziemy przecież oszukiwać, że jest inaczej. Pytanie, jak smakuje i ile kosztuje? Tyle kosztuje, a smakuje? No właśnie jak. Dla mnie nie jest zła, na pewno lepiej smakuje niż wygląda, tym bardziej po otwarciu. Natomiast bułka jest bardzo zapychająca, no jest napompowana, to wiemy, pszenna. Mnóstwo majonezu, odrobinę chili, ale nie jest ostra. Spodziewałem się czegoś bardziej ostrego w stylu hiszpańskim. Chorizo jest delikatnie czuć, w moim gryzie sera nie wyczułem, bo go nie było. Powtórzę z serem.
Bułka ta pycha niesamowicie. Dla mnie są to dwie gwiazdki Czerwińskiego. Podsumowanie. Zanim to zrobię, chcę Wam powiedzieć, że właśnie wyszła moja książka autorska Sprytne gotowanie z Szymonem Czerwińskim. Link macie w opisie na dole, można już kupować u mnie na stronie internetowej. A co do kanapek? Kanapki przetestowane, zjedzone, ocenione. Tutaj macie po kolei, jak oceniłem każdą z nich. Wtedy, kiedy jestem przyparty do ściany i nie patrzę na to, co jem, bądź nie czytam składu, wybrałbym Orlen. Najbardziej mi smakował. Jestem ciekaw, jakie są Wasze odczucia, jakie kanapki lubicie najbardziej. Napiszcie mi w komentarzu, z czym je lubicie jeść. Dajcie mi subskrypcję. Dla mnie jest to bardzo ważne, aby dalej się rozwijać. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Czerwiński Testuje!